Co przyciąga turystów do Bolonii? To niewątpliwie pyszne dania, znane na całym świecie, ale też architektura i klimat. Zatrzymajmy się na chwilę, zmierzając bolońskimi uliczkami z dworca do katedry Świętego Piotra. Spacerując arkadami możemy podziwiać kunszt architektury bolońskiej. Naszej uwadze przyciągnie jeden z pomników, a jest nim pomnik Garibaldiego. Turyści czy pielgrzymi wędrują ulicą Via della Indipendenza, zmierzają do serca miasta na Plazza Maggiore, aby zobaczyć wznoszące się liczne gotyckie, romańskie i renesansowe budowle. Mojej uwadze skupił kościół, który często niedostrzegany na trasie prowadzącej do serca miasta, a jest nim Katedra metropolitalna Świętego Piotra Apostoła. Historia tej katedry sięga aż dziesiątego wieku. Z zapisek historycznych dowiemy się, że w tysiąc dwudziestym ósmym roku istniał budynek katedralny w stylu przedromańskim. Pożar, który wybuchł w tysiąc sto czterdziestym pierwszym roku, zniszczył kościół. Ale już w tysiąc sto osiemdziesiątym czwartym roku po odbudowie papież Lucjusz trzeci poświęcił budynek sakralny. Nawiedzając katedrę możemy podziwiać liczne dzieła sztuki włoskich mistrzów. Zobaczymy tam obraz Zwiastowanie Pańskie mistrza Ludovico Carracciego. W nawach zobaczymy jeszcze inne obrazy.
Najważniejszą częścią kościoła jest ołtarz i widniejąca rzeźba wykonana z cedrowego drzewa, Ukrzyżowanie. Autorem tego dzieła jest Alfonso Lombardini. Warto tu zwrócić uwagę na krzyż, który jest wykonany w stylu romańskim. W modlitewnej zadumie możemy podziwiać piękne freski, a wykonane przez Cesare Mauro Trebbiego. Urok dodaje światło, które przez górne okna pada na freski czy obrazy, dając niesamowitą kolorystykę barw, zależnie od pory dnia. Obecna katedra wykonana jest w stylu barokowym z niewielkimi pozostałościami stylu romańskiego. Nasza mistyczna podróż powoli dobiega końca w katedrze. Czas wyruszyć do największej świątyni w Bolonii, Bazyliki Świętego Petroniusza, znajdującej się na głównym placu przy Plazza Maggiore.